Witajcie w HYPO na kanale, gdzie mówimy praktycznie o pompach. Jesteśmy w podwarszawskim Falencinie, gdzie jakiś czas temu pan Piotr zamontował osobiście pompę Scalę dwójkę, którą zaproponowaliśmy mu w zamian starego układu pompy z zestawem hydroforowym. Zobaczmy, jak pracuje system, a najlepiej niech sam opowie co nieco o swoim starym, jak i nowym układzie. Chodźcie z nami. Pierwotny układ hydroforowy to pompa Jet sto A ze zbiornikiem przeponowym sto pięćdziesiąt litrów. Aby zapewnić prawidłową pracę, taki układ wymaga odpowiednich czynności konserwujących. Układ zajmuje sporo miejsca. Aby mieć komfort użytkowania i żeby pompa nie załączała się za często, klient zdecydował się na wybór zbiornika sto pięćdziesiąt litrów.
Od początku miałem zamontowany duży zbiornik sto pięćdziesiąt litrów, gdyż chciałem, żeby pompa załączała się jak najrzadziej, gdyż zwykła pompa jest bardzo głośna, a kotłownia sąsiaduje z pokojem gościnnym. Okazało się, że jak goście przyjeżdżali, w nocy spać nie mogli, jak się załączała pompa. Postanowiłem więc zmienić ten system na coś cichego. Firma HYPO poleciła mi Scalę dwójkę. Zobaczymy, jak będzie działała.
Nowy układ wygląda następująco. Zamiast dużego zbiornika hydroforowego zamontowano samą pompę automatyczną. Jest to model Scala dwa firmy Grundfos. Zadaniem pompy jest zasysanie wody ze studni i podanie z odpowiednim ciśnieniem na układ domowy i system podlewania w ogrodzie. Dodatkową funkcją jest utrzymanie stałego, stabilnego ciśnienia poprzez pracę inwertera, które, który jest wbudowany w konstrukcję pompy. Specjalny przetwornik ciśnienia bada ciśnienie w układzie, tym samym stara się utrzymać ciśnienie na jednakowym poziomie, wysyłając odpowiedni sygnał do silnika, aby przyspieszył lub zwolnił. Tym samym zachował stałe ciśnienie w układzie. Pompa zajmuje bardzo mało miejsca, dużo mniej niż stary układ ze zbiornikiem. W miejscu, w którym kucał, stał zbiornik hydroforowy. W tym momencie mamy dużo lepszy pomysł na wykorzystanie tego miejsca. Odrobina zieleni i już życie staje się przyjemniejsze.
Z tej zmiany pompy zwykłej na Grundfosa Scalę dwójkę jestem bardzo zadowolony. Przede wszystkim jest cicho i stałe ciśnienie, takie same. Nie ma wahania ciśnienia w sieci. To jest super sprawa.
Pompa Scala dwa jest przygotowana do stałej, ciągłej pracy. W zasadzie może się załączać co chwilę i wyłączać. Nie stanowi to problemu dla silnika, gdyż mamy tu soft start, powolny rozruch i tym samym powolne zatrzymanie. Nie ma problemu z przegrzaniem się pompy. Taka mała pompa zastępuje cały zestaw hydroforowy z głośną pompą i z dużym zbiornikiem. Zwróćcie uwagę, jak cicha jest pompa podczas pracy. To jest jej naturalny hałas, praktycznie niesłyszalny. Przyznam szczerze, że klient narzekał na głośność pracy starej pompy. Tu mamy zupełnie inną klasę.
Jeśli planujecie modernizację własnej hydroforni, serdecznie zapraszam do kontaktu z naszą firmą. Zaproponujemy najlepsze rozwiązanie. Pozdrawiam. HYPO. Praktycznie o pompach.